Witajcie! W filmie tym chciałbym zaprezentować Wam pewną grę, która w ostatnim czasie zrobiła na mnie duże wrażenie tym, jak się rozpoczyna. Urzekło mnie to, powiem szczerze, i mocno zainteresowało i zaintrygowało do dalszej rozgrywki. Jest to gra, która naprawdę kupiła mnie swoim rozpoczęciem. Jest to gra ekskluzywna dla Nintendo Switch, przez Monolith Soft wydana. Gra z gatunku JRPG, a tą grą jest Xenoblade Chronicles 2, czyli gra, którą pokazywałem niedawno w moim gameplayu z Nintendo Switch OLED, ale wtedy pominąłem większość intra. Chciałem się skupić tylko na pokazaniu grafiki, jak również jakość wideo mocno ucierpiała na tamtym nagraniu, dlatego chciałbym teraz zaprezentować w pełni cały wstęp do tej gry. Będzie on trwał może z 10 minut, więc zapraszam. Wyobraźcie sobie świat, na który cały jest pokryty takim oceanem chmur. Nie ma na nim żadnych lądów, więc warunki do życia dla ludzi praktycznie nie istnieją. Cały świat to ocean, ocean chmur, ale nie takich zwykłych chmur, jakie są w naszym świecie, tylko takich, w których można nurkować, czyli bardziej woda po prostu, gdzie tylko na wierzchu są chmury. No i w tym świecie ludzie nie mogliby żyć, ale istnieje tutaj pewnego rodzaju bóstwo, jakby taki boski konstruktor, który stwierdził, że aby ludzie mogli żyć na tym świecie, to stworzył tytanów, czyli takie wielkie stworzenia, na których grzbietach ludzie mogą sobie żyć, tak jak na wyspach. I te tytany są różnego rodzaju, są takie małe, na przykład wielkości powiedzmy kutra rybackiego, a są i takie wielkości całych kontynentów, na których po prostu mieszczą się całe miasta. No i ludzie mogą sobie na nich egzystować. Aczkolwiek zaczęło dziać się w tym świecie coś niepokojącego, to znaczy tytany zaczęły umierać, a ocean zaczął się rozszerzać jeszcze bardziej, więc przestrzeń życiowa dla ludzi zaczęła się kurczyć. No i to powoduje różnego rodzaju oczywiście konflikty, bo ludzie muszą opuszczać te umierające tytany, muszą przenosić się na inne, no a z czasem, jeżeli wszystkie tytany wyginą, to wyginie również ludzkość. Więc jest to dość ciekawe uniwersum, jakby na to tak spojrzeć. Sam wstęp prezentuje nam właśnie głównego bohatera o imieniu Rex, który jest takim poławiaczem skarbów w tym oceanie chmur.
I właśnie on nurkuje w nim i wydobywa różne skarby, które na przykład zostały zatopione wraz z tytanem, który zginął. Dlatego jak on nurkował, to widzieliśmy tam jakiś szkielet olbrzymi. I to jest właśnie on.
We really do need to buy ourselves a new depth probe.
Tak, musimy naprawdę kupić sobie
The ping was off 550 peds to the east. That's not going to fly.
nowy tam czujnik głębin.
Treasure, Rex.
I co ze skarbem, Rex?
Was it in line with your expectations?
Czy spełnia twoje oczekiwania?
It seemed pretty solid.
Wygląda na solidny.
Didn't even have to reinforce it too much. Even with the labor costs, we should be able to turn a decent profit.
Nawet po kosztach powinniśmy być w stanie zdobyć z tego jakiś zysk.
Honestly, it takes you 2 days to run structural analysis.
Szczerze, to zajęło ci 2 dni, żeby to przybyć i
Yet somehow you can gauge the profits in an instant.
no trochę szybko, nie ma na...
Don't go raining on my parade, Gramps.
Nie wchodź mi w paradę, dziadku.
You know, I'm in the salvaging trade for the cash.
Wiesz, że tutaj chcę zarobić
A little business sense goes a long way.
i interesy się trochę przedłużają. No ale nieoczekiwanie z tego skarbu wyskoczył taki oto krab zamiast jakiejś kosztowności.
I didn't expect that.
Nie spodziewałem się tego, więc ty tu żyłeś, wielkoludzie.
You've been living at this thing, big guy.
Więc będziemy tutaj wprowadzeni w mały tutorial z walki.
No worries, Gramps.
Jak widzicie, ten nasz bohater Rex, on mieszka na takim właśnie tytanie, który jest właśnie, tak jak wspomniałem, mniej więcej wielkości kutra rybackiego, a więc nie jest specjalnie duży.
Okay, time to take you down.
No i tutaj mamy wprowadzenie z walki. Jest to taki rodzaj autowalki, czyli my nic nie wciskamy, nasz bohater atakuje sam po prostu zgodnie ze współczynnikami swojej szybkości ataku. My możemy aktywować tylko co jakiś czas ataki specjalne. No i w miarę rozwoju gry będziemy zdobywać różne nowe umiejętności i z czasem wachlarz tych właśnie skilli, którymi będziemy mogli żonglować, będzie coraz większy. Będziemy też prowadzić drużynę chyba 6 czy 8 nawet postaci, więc jest to takie RPG z dość rozbudowanym systemem walki i rozwoju postaci.
See, Gramps? Getting better.
I tak jak widzicie, nasz ten bohater mieszka sobie na
The entire horizon a sea of clouds, and at its heart, a world tree piercing the heavens.
takich tytanie na oceanie chmur,
This is the world we call home.
a krab, którego upolowali, jest do zjedzenia. Kraina nazywa się Alrest.
Alrest. Story goes that when the world was young, everyone in Alrest lived on the tree, together with our divine father, the architect.
Historia zaczyna się, kiedy świat był młody. Było takie drzewo, na którym żył boski ojciec, architekt.
According to the tales, it was a bountiful land,
I po prostu ludzie, tak jak powiedziałem, nie mieli się gdzie podziać i
and the people there held the power to command even the heavens themselves. They called that paradise Elysium.
znaczy to było, w tym świecie istnieje takie jakby drzewo, boskie drzewo, gdzie właśnie żyje chyba jakiś
But then, one day, we were cast out.
ta boska istota.
Nobody knows why. Perhaps we angered our
<clears throat> No to jest skomplikowane, tak na sam początek opowiedzieć, zwłaszcza że jeszcze w to nie pograłem za mocno.
Something else entirely. All we know is we were forced to leave Elysium, to live here in Alrest, where it turns out life was pretty hard. But when it seemed like we would surely die out, the architect
Ale generalnie chodzi o to,
took pity on us, sending his servants, the Titans, to save us.
że ten boski architekt zesłał na świat właśnie tego typu tytanów, którzy mieli pomagać ludziom, czyli po prostu być dla nich
The few of us who survived settled on the Titans, and we've lived in harmony with them ever since.
taką ostoją, na której oni mogliby żyć.
But now those Titans
Ale teraz tytani zaczęli umierać.
are beginning to die out.
I tutaj zaraz będziemy świadkiem takiego właśnie wydarzenia, jak śmierć tytana.
Oh, the brazier does my bones much good.
O, piecyk rozgrzewa jego stare kości. Relacja tutaj też Rexa z tym jego tytanem, którego nazywa
You want me to move you, Gramps?
No, that's quite all right.
dziadkiem, też jest dość taką ciekawą historią,
Leave it right there.
Righto.
która pewnie się rozwinie, bo on żyje sobie na jego grzbiecie, ale jak widać są w takich bardzo przyjacielskich stosunkach. I w tym momencie daje się tu posłyszeć pewien dźwięk i jesteśmy świadkami właśnie, jak umiera jeden z tytanów. Gaśnie jego światło życiowe i zapada się na wieki w oceanie chmur. I tak jak powiedziałem, właśnie tytany zaczynają umierać w niewyjaśnionych okolicznościach. I pewnie będziemy te okoliczności starali się...
Not another one.
O nie, kolejny.
Been happening a lot lately.
More so than before.
I wonder
Ciekawe, czy ktoś tam mieszkał.
if anyone was living there.
It seems not.
Pewnie nie. A nawet jeśli, to zdążyli się wynieść w porę.
And if there had been, left by now.
Makes sense.
To ma sens.
Hey, Gramps,
No nie wiem jak...
do you think Fonsett Village will be gone too one day?
Czy ktoś spojrzy na to tak jak ja, ale jak pierwszy raz oglądałem ten wstęp, to jakoś mocno mnie to urzekło i naprawdę mocno mnie to zainteresowało.
It would not be today or tomorrow. One day.
Jestem żywo zainteresowany po prostu rozwijaniem tej fabuły dalej i poznawaniem właśnie
And you too?
That's how it goes with us Titans.
tego świata. Tak to jest z nami, tytanami.
Live.
Tutaj miałem jakieś lekkie uszkodzenie pliku.
Sadly,
So, you Titans were born up there.
I tu widać to
Is that right?
so they say, for what it's worth.
majestatyczne właśnie drzewo, o którym wspominałem. Jest ono tak gigantyczne, że po prostu widać je z bardzo daleka.
Mind you, I was born here on Alrest. As for my ancestors, who could say where?
I tytani prawdopodobnie właśnie pochodzą stamtąd.
Can it really exist? This Elysium and The creator who said to live there.
A land of plenty atop the world tree.
Na szczycie drzewa świata.
If such a place did exist, perhaps we could all live in peace.
To miejsce naprawdę istnieje. Może da się tam mieszkać.
With no need for fighting.
Bez konieczności walki wszyscy żyliby w pokoju.
Sure would be great.
Byłoby świetnie.
For everyone.
Dla wszystkich, nawet dla ludzi z Fonsett.
Even folks in Fonsett.
Nie wiem, co to jest Fonsett, ale musiałbym poznać bardziej ten świat.
If the divine architect can see us now,
Ale boski architekt może nas widzieć.
I wonder what he thinks.
Ciekawe, co sobie myśli. I jak widzicie, gigantyczne drzewo, które widać po prostu zza horyzontu, bo sięga ono nieboskłonu. Nasz bohater wyspany, wypoczęty, może wrócić do zarabiania pieniędzy.
All right, back to making money.
Więc w tym celu,
I think this haul should be enough for today.
gdzie się uda?
Oi, Gramps!
Uda się do
Care for a little swim to the Argentum Trade Guild?
gildii wymiany chyba srebra, czy w ogóle metali szlachetnych.
Planning on selling it now? It's getting toward my bedtime.
Będziesz sprzedawał? Miałem akurat iść spać.
Don't play the lazy old man with me.
Nie bądź leniwy dziadku.
There's plenty of sunshine left.
I teraz będziemy uraczeni dość długim loadingiem i za chwilę dosłownie kończy się to intro wprowadzające nas do gry, moim zdaniem bardzo ciekawe, wprowadzające nas w taki ciekawy, dość oryginalny i tajemniczy świat. Dlatego stwierdziłem, że warto by było je zaprezentować. I jest to pierwsza lokacja, w jakiej będziemy mogli już kontrolować naszą postać. Czyli jest to taki, jak widać, duży latający tytan, do którego podwieszony jest taki coś na wzór statku i tworzy to taką ogromną przestrzeń.
Why, if it isn't Rex? How's business?
Czy to nie Rex?
Going all right.
Jesteś w interesach?
Else I wouldn't be here.
Fair point. So, which one am I unloading?
We can leave that until I'm done negotiating. Shouldn't be too long.
Well, mooring is 15 gold per half day.
Więc tak, opłata 15 golda, ale on uciekł bez płacenia.
I'll have you the gold after I sell the stuff. All right, later.
Hey, hold on! You know I can't do credit! Ugh, does it every time, too.
Czyli z naszego Rexa jest niezłe ziółko, można powiedzieć.
No wallet.
Nie mam portfela, obawiam się. <laughs> To jest dobry tekst.
Figures.
I tym sposobem
Awesome.
za chwilę uzyskamy kontrolę nad postacią.
This thing's huge, and it's not even a Titan ship.
Ok, mały tutorial z tego, jak poruszać się właśnie po świecie. Bardzo szybki i już w tym momencie możemy grać. I prezentowałem to już niedawno w gameplayu. Wstawię link w opisie, jakby ktoś chciał zobaczyć, jak to wygląda nagrywane z ekranu OLEDa kamerą. Oczywiście gorzej niż tutaj, no bo wiadomo. I możemy też pływać sobie w pław po tym oceanie chmur, więc jak widać nie są to chmury zrobione z pary wodnej, przez którą byśmy spadli, tylko mają jakąś tam gęstość i możemy w nich swobodnie sobie pływać, jeżeli by zaszła taka konieczność. I tak ogólnie prezentuje się ta gra moim zdaniem. Nie wiem jak dalej będzie, ale początek mnie naprawdę urzekł i wydał mi się bardzo, bardzo interesujący do tego stopnia, że właśnie chciałem cały ten wstęp zaprezentować. A co wy sądzicie o tej grze? Czy też wam spodobał się ten początek? Dzięki za uwagę i cześć.